Cześć i dzień dobry we wtorek. Wczoraj się tatuowałem. Kończyliśmy tutaj tą część. Także jestem obolały, boli mnie całe przedramię, ponieważ tak naprawdę tutaj ten front też był poprawiany, więc całe przedramię dookoła było przeorane. No i dzisiaj cierpię, ale tak naprawdę całe szczęście mam ten dzień stosunkowo luźny. Mam chyba tylko jedno spotkanie w ciągu dnia z klientem, a tak poza tym no to skupiam się na różnych właśnie kwestiach dotyczących dalszych prac nad organizacją pracy zespołu produktowego we współpracy z zespołem I T, a od drugiego tygodnia lutego już będzie z nami nasz nowy product owner, także super, bo udało się zakończyć rekrutację z sukcesem i złożyć ofertę i zatrudnić tą osobę, którą chcieliśmy, także póki co wszystko układa się doskonale. Ostatnio słuchałem książki Ósmy nawyk Stephena Coveya, autora Siedmiu nawyków skutecznego działania, i był tam dość interesujący fragment mówiący o tym, w jaki sposób zwiększyć swoje szanse na odniesienie kariery w pracy, na wygenerowanie sobie różnych ciekawych możliwości zawodowych. I wbrew pozorom jest to łatwe i trudne jednocześnie. Łatwe dlatego, że nie jest to żadna jakaś wiedza tajemna, a z drugiej strony trudne dlatego, że większość z nas postępuje w sposób zupełnie przeciwny temu, co za chwilę wam powiem. Ale najpierw przesyłka. Oj, dobra, zróbmy tak. Okej, mamy to. Wałek do rolowania. Przyda się podczas biegania. Tylko proud. No i dobra. Co robi większość osób, które chce awansować albo e, otworzyć sobie właśnie jakieś nowe możliwości w pracy? W większości przypadków starają się zapierdzielać, pokazywać, jak bardzo się poświęcają pracy, jak dużo robią. Nie wiem, pracują po godzinach, robią robotę za siebie, za innych. Generalnie hmm, dają się w pewien sposób, można powiedzieć, też wyzyskiwać właśnie poprzez to, że e, robią to, czego nie powinni robić. I wiele różnych innych elementów właśnie, które dotyczą tak naprawdę takiego poświęcenia w imię nie wiadomo czego, e, trochę z takim założeniem, że szef to dostrzeże i w końcu doceni i w końcu da mi ten awans, bo zobaczy, że przychodzę pierwszy, wychodzę ostatni i robię po dwanaście godzin na dobę. Natomiast szczerze mówiąc, nie tędy droga i często jest tak, że właśnie jeżeli szef jest w miarę rozgarnięty i świadomy, to sobie uświadomi, że coś jest nie halo z takim pracownikiem, ponieważ jeżeli ktoś potrzebuje notorycznie i regularnie siedzieć po godzinach, to oznacza, że nie wyrabia się ze swoją robotą i albo ma za dużo obowiązków, albo po prostu jest niekompetentny i nie potrafi wykonać tego, co e, powinien wykonać w czasie, za który ma płacone. Także nie jest to najlepsze rozwiązanie i nie jest to na pewno też najlepszy sposób na to, żeby uzyskać właśnie jakąś taką, nie wiem, dodatkowe punkty czy przewagę związaną z tym, że zostaniemy szybciej awansowani tylko dlatego, że pracujemy dłużej i pracujemy więcej niż pozostali, a niekoniecznie mądrzej i niekoniecznie generując dużo większą wartość. Co robić zatem, żeby zwiększyć swoje szanse? Odpowiedź jest stosunkowo prosta. Wystarczy przyjść do swojego szefa, czy tam napisać do niego wiadomość z pytaniem: hej, drogi szefie, co mógłbym zrobić, żeby pracowało ci się lepiej, żebyś miał mniej obowiązków, żebym mógł cię odciążyć, żebym mógł cię jakoś wesprzeć w twoich codziennych obowiązkach i decyzjach. I nagle okazuje się, że jeżeli mamy szefa, który nie boi się delegować i potrafi to robić, to dla takiego człowieka jest to zupełnie inny komunikat, ponieważ wtedy nie myśli on w kategoriach związanych z tym, że jest to ktoś, kto wykonuje dowolną pracę, byleby tylko pokazywać, jak dużo pracuje, tylko jest to ktoś, kto przychodzi i chce rozwiązać realny problem tego szefa. Ponieważ jeżeli on wie, że dużo trudności, dużo czasu zajmują mu konkretne czynności, szczególnie te takie najbardziej powtarzalne, takie można powiedzieć operacyjne, generujące stosunkowo niedużo wartości biznesowej, ale jednocześnie konieczne do wykonania, to wie, że to jest coś, co mógłby oddelegować takiemu pracownikowi. I taki pracownik, oferując swoje wsparcie właśnie w kontekście e, pomocy swojemu szefowi, umożliwieniu mu odzyskania dodatkowego czasu na sprawy ważniejsze, na różne sprawy związane, nie wiem, z celami strategicznymi i różnymi innymi ważnymi decyzjami biznesowymi, zwiększamy sobie szansę też tym samym na to, że nasz szef zacznie nam bardziej ufać. Jak zacznie nam bardziej ufać, to będzie nam delegował więcej odpowiedzialnych i różnych ciekawych właśnie zadań. Na początku zadań, później być może różnych projektów, później być może dostaniemy również jakiś obszar pod zarządzanie, po to, żebyśmy mogli również e, mieć jakąś odpowiedzialność i podejmować również różne decyzje. W ten sposób też na pewno jesteśmy w stanie pokazać, że angażujemy się w sprawy właściwe, a nie to, co wydaje nam się, że powinniśmy robić, albo właśnie nie spędzamy dodatkowych trzech godzin na tym, żeby, nie wiem, rzeźbić jakieś durne raporty w Excelu, jeżeli oczywiście nie jest jedno z tych rzeczy, o które poprosił nas szef. Natomiast nie jest to na pewno taka wtedy praca dla pracy, którą wymyślamy sobie sami tylko po to, żeby pokazać, jak dużo jesteśmy w stanie poświęcić, żeby wykazać, że jesteśmy takim totalnie niezastąpionym pracownikiem. Generalnie warto być zastępowalnym w tym kontekście, że pracownik, który jest niezastąpiony, często właśnie nie daje się awansować ze względu na to, że nie da się go łatwo i szybko zastąpić.
W sytuacji, kiedy jesteśmy w stanie pokazać naszemu szefowi, że potrafimy wejść częściowo w jego buty, potrafimy go odciążyć, potrafimy stać się jego takim trochę zastępcą, to jednocześnie też mamy dużo większe szanse, że nasz szef dzięki temu również będzie w stanie przed swoim szefem, jeżeli takowego ma, jeżeli nie, no to po prostu sam przed sobą będzie w stanie podjąć różne decyzje związane z tym, że może warto z czasem będzie, nie wiem, ustąpić ze stanowiska i awansować kogoś na swoje miejsce po to, żeby właśnie odzyskać jeszcze więcej czasu na różne inne, ciekawsze rzeczy. Wtedy stwarzamy sobie szansę też na to, że to my właśnie będziemy tą osobą, która zostanie awansowana, która dostanie całe mnóstwo różnych nowych możliwości właśnie związanych z rozwojem w danej dziedzinie, w danym obszarze, w firmie. Także tutaj jest naprawdę dość duże pole do popisu. Polecam potestować tego typu podejście, czyli zamiast pokazywać, jak bardzo jesteśmy zarobieni, co naprawdę nikogo nie interesuje, to, że wysyłamy maile o północy czy o trzeciej nad ranem, naprawdę nikogo nie interesuje, a wręcz przeciwnie, może nawet dążyć do tego, że mm, zostaniemy uznani za osobę, która się nie wyrabia z robotą i nie potrafi zarządzać swoim czasem. Spróbujmy raczej podejścia, w którym przyjdziemy i spróbujemy rozwiązać realny problem naszego szefa. I to podejście działa również w innych relacjach. Ja dzisiaj chociażby właśnie na spotkaniu, które miałem z klientem, postąpiłem dokładnie w taki sam sposób, właśnie pytając klienta, jakie najważniejsze, najistotniejsze potrzeby możemy spełnić na ten moment, żeby czuli się jak najbardziej usatysfakcjonowani. Nie co możemy zrobić w ogóle, nie gadka o tym, co będziemy robić i w ogóle jacy jesteśmy zajebiści, bo robimy to i to, czy pracujemy nad tym i nad tym. Nie, bardziej właśnie na zasadzie takiej, co waszym zdaniem powinniśmy zrobić, żebyście wy czuli więcej satysfakcji, więcej wartości, a żeby dla nas również to była duża korzyść i wartość biznesowa, no bo tak naprawdę dążymy do tego, żeby ta relacja była w charakterze win-win, gdzie obydwie strony wygrywają. Jedna strona wygrywa dodatkową wartość, druga strona zadowolonego klienta, a tym samym też wyższe faktury. Także ostatecznie chodzi o to, żeby spełniać potrzeby innych, szczególnie tych, którzy nam płacą. Nieważne, czy to będzie szef, czy to będzie klient, czy to będzie inwestor, czy to będzie ktokolwiek inny. Pamiętajmy o tym, że tego typu ścieżka powinna być dużo bardziej skuteczna niż właśnie takie ślepe podążanie za tłumem i wyścig szczurów i dążenie za tym, żeby pokazywać, jak bardzo jesteśmy zarobieni, jak dużo obowiązków wykonujemy, szczególnie tych, o które nikt nas nie prosił, bo to nie zawsze da wymierny efekt, a często może prowadzić po prostu do tego, że obudzimy się któregoś dnia i stwierdzimy, że zapierdzielaliśmy przez ostatnie czterdzieści lat i niewiele z tego mamy. Także dzisiaj takie przemyślenie. Wracam do domu, później idę biegać i tyle. Dzięki, do usłyszenia w następnym odcinku i dzięki za Twój czas. Hej!